To jest zrobiony w tej chwili taki bardzo malutki półwianek. Pewnie się zastanawiacie, jak to wyginam. Wygiąć można właściwie, czekam jeszcze chwilę, aż to weźmie i się przyklei mocniej. I proszę bardzo, już mam bez problemu wygięty, bardzo malutki wianuszek. Pamiętajcie, ja robiłam tylko na wzór, to nie jest taki wianek z prawdziwego zdarzenia, ale za chwilę po prostu Wam pokażę możliwości. Ten prosty wianuszek jest jedną z najfajniejszych rzeczy, ale na bazie tego wianuszka można wykonywać różnego rodzaju też inne kształty. Z takich najprostszych rzeczy, które będę Wam proponowała, zobaczcie, ja mam tu wykonany następny wianek. Zobaczcie, wygnę go sobie tutaj też, żebyście widzieli. I zobaczcie, można z takich dwóch wianków, kochani, wykonać taką podwójną opaskę. Okazuje się, że to może wyglądać bardzo fajnie i ciekawie. Później na główkach Wam pokażemy takie po prostu różne, różne opcje, czyli można mieć tutaj podwójnie.